Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania nowenny do Matki Bożej Loretańskiej. Dzień 5. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź pozdrowiona, Maryjo Dziewico, która za natchnieniem Ducha Świętego opuściłaś dom nazaretański i nawiedziłaś świętą Elżbietę, a swoim nawiedzeniem przyniosłaś łaskę uświęcenia dla jej dziecka. Nawiedź nas, Panno najłaskawsza, wraz z Synem swoim, byśmy otrzymali od Niego hojne błogosławieństwo i wierniej Jemu i Tobie służyli. Błogosławiona i godna czci jesteś, Panno Maryjo. Ten, którego świat cały ogarnąć nie zdoła, stawszy się człowiekiem, zamknął się w Twym dziewiczym łonie. Módlmy się. Prosimy Cię, wszechmogący Boże, jak udzieliłeś Najświętszej Maryi Pannie daru Bożego macierzyństwa, tak przez jej zasługi z nawiedzenia świętej Elżbiety udziel nam daru pokoju i miłości bliźniego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zostańcie z Panem Bogiem i Maryją.